Dzisiaj w kuchni Lidla niesamowita osoba, youtuberka Aleksandra Żuraw. Nie masz pojęcia, jak się cieszę, że to ty jesteś dzisiaj moim gościem. Niesamowitą rzeczą jest to, że ty zaczęłaś przygodę z YouTube'em w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku. Już taka rzesza fanów.
Nie ukrywam, że jestem niesamowicie zdziwiona, że tak to wszystko wyszło i no niesamowicie się cieszę. I cieszę się, że też jestem tutaj z tobą. Mam nadzieję, że dzisiaj ugotujemy coś pysznego. Więc chciałabym ci coś wręczyć na sam początek, żeby, yy, tak, żeby było miło od samego początku.
Uwielbiam prezenty.
Więc zrobiłam coś dla siebie i dla ciebie oczywiście. Proszę bardzo.
Przepraszam, muszę ucałować tą... Jak ja uwielbiam. Jesteście gotowi?
Zrobiłam to własnoręcznie na jakby wcześniej kupionych fartuszkach i rękawicach. Tam są najbardziej, jakby wydaje mi się, że dopasowane do nas napisy.
A, w dobrych rękach, zobaczcie. I oczywiście dawajcie lajki obowiązkowo. Zobaczcie, no po prostu mega pomysł. Czekaj, teraz, teraz chyba to najważniejsze, co?
Tak. Ja mam swój, <laughs> który się idealnie nadaje.
Tada! To ubieraj, ubieraj, muszą wszyscy widzieć. Zobaczcie. Pięknie. Ja tu rządzę?
No a jak? W kuchni ty rządzisz.
A ty co robisz?
Ja sprzątam.
Nie, ty tutaj gotujesz, kochana.
<laughs> Dzisiaj, mam nadzieję, będziemy gotować razem.
Ubieraj.
Ubieramy się. Skoro już mamy teraz outfit.
To teraz będzie fit w kuchni.
Tak, i ty zapraszasz mnie do swojego królestwa. Ja przez chwilę cię zaprosiłam do swojego i cię ubrałam.
No. A, super. Zapraszam cię do mojego królestwa. Nowy rok to nowe postanowienia, nowe plany. Czy ty masz jakieś postanowienie?
No mam, jak każda kobieta, myślę, że te same co roku, czyli zdrowe odżywianie.
Ja ci dzisiaj w tym pomogę. I dzisiaj, kochana, przygotujemy, w sumie ty przygotujesz z moją pomocą, granolę i owsiankę. Możesz, kochana, obierać jabłko. Wybrałam dla ciebie granolę, dlatego, ponieważ w twojej lodówce jest dużo owoców i jogurty.
Jak już doskonale wiecie, kocham jeść, ale równie mocno kocham gotować.
Więc stwierdziłam, że to będzie dobry pomysł na to, żeby tak zdrowo zacząć każdy poranek nowego roku.
Powiem ci, że granola w ogóle jest dla mnie jednym z ulubionych e, produktów na śniadanie. Ja ją zwykle kupuję, taką gotową, więc z chęcią zobaczę, jak to się robi tak naprawdę od podstaw. I mam nadzieję, że wprowadzę to do swojego życia i do swoich posiłków.
Już ci pokazuję. Odmierzam trzy szklanki płatków owsianych górskich. Ta miarka odpowiada szklance o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. A jesz śniadania?
Nie wyobrażam sobie wyjść z domu bez śniadania.
Bardzo dobrze.
Naprawdę. I, ale powiem szczerze, że nie było tak zawsze. Dopiero nauczyłam się jeść śniadania.
Ciekawostką będzie użycie komosy ryżowej, quinoa. Jest to niesamowite ziarno, ponieważ ma bardzo dużo łatwo przyswajalnego białka roślinnego. Tutaj mieszam wszystkie suche składniki. Dodaję odrobinę gałki muszkatołowej.
Poproszę cię też o cynamon z naszej spiżarni.
Okej, mam nadzieję, że się ogarnę w tych wszystkich produktach.
<laughs>
Chciałabym mieć taką spiżarnię w domu. Mam.
Możesz wziąć też żurawinę.
Żurawina. Powinnam wiedzieć, jak wygląda.
Żurawina trafi do granoli na sam koniec. Ty mówiłaś, że lubisz owoce goi. One też mogą trafić do naszej granoli, ale dopiero pod koniec, kiedy ona już będzie gotowa. Wow, ja rozsypuję, ty mieszasz. Lubisz cynamon? Cynamon rozgrzewa się.
Lubię cynamon, tym bardziej w połączeniu z jabłkiem.
Jeżeli nie masz jabłka w domu, możesz na przykład dodać tutaj banana.
Wow, z cynamonem też będzie.
Tak. Ja jeszcze od-, dodam odrobinę soli. Olu, a jak wygląda twoje śniadanie? W biegu czy na spokojnie?
E, ja staram się na spokojnie, ale bardzo często jakby w, mo- w moim śniadaniu występują jajka. W takiej postaci jak omlet albo jak jajecznica.
O, super.
E, to jest dla mnie szybkie, łatwe i bardzo pożywne.
A jesz regularnie?
Nie jem regularnie, więc tak jak mówię, moje śniadanie musi być bardzo pożywne. Więc to jest kolejny pomysł na to, żeby było, tak.
To robimy dalej. Kochana, tutaj wlałam sok jabłkowy. On doskonale nawilży płatki owsiane i sprawi, że one będą miały taki niesamowity aromat. Odrobina oleju kokosowego rozpuszczonego, trochę cukru trzcinowego i wlewamy do smaku syropu klonowego. Proszę, mieszaj. Jabłko pokroję w kostkę i one właśnie trafi do naszej granoli. Już prawie gotowa. A to jest twoja pierwsza, gra- pierwsza granola w życiu?
Pierwsza granola w życiu od podstaw.
<laughs> Twój ulubiony smak.
Ja kocham orzechy. Ja po prostu uwielbiam orzechy, najbardziej orzechy nerkowca.
Wiesz, że ta granola też może być twoją przekąską. Nie musisz jeść tylko z jogurtem, ale może być fantastyczną kruszonką na przykład.
Cudownie.
Maliny, jagody, odrobinę cukru i posypujesz granolą do piekarnika i masz gotowy deser dla twoich znajomych.
Mhm.
<laughs> Dodam jeszcze orzechy. Wystarczy wymieszać.
Mhm. I teraz ja swoje wlewam.
Tak, wlej dokładnie. Całość teraz można mocno wymieszać. Widzicie? Ściął się olej pod wpływem zimnego soku. Tym się nie przejmujcie. Ola miesza, ja przygotuję blaszkę. Tadam.
Ale pachnie.
Teraz to przerzucasz na blaszkę. A masz jakąś taką porażkę w kuchni, jakąś wtopę zdarzyła ci się?
Ojej, tak. I, bo ja kocham piec. I ja nie nastawiam się nigdy na to, że moje wypieki mogą e, nie wyjść. Więc <laughs> kiedyś szłam na urodziny kolegi i chciałam mu zrobić niespodziankę i upiec mu sernik z białej czekolady, który uwielbiał. To był mój jedyny prezent, który miałam przewidziany na jego <laughs> urodziny. Troszkę niemiłym zaskoczeniem okazało się, kiedy sernik wyszedł totalnym zakalcem.
Musisz spróbować e, nasz sernik, który jest również na kanale. Jest to wegański sernik na korzennym spodzie, więc kochana, kolejne urodziny i kolejny prezent to, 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 to tak.
To będzie ten sernik. Okej, na pewno zobaczę.
Wkładamy to do piekarnika i co dziesięć piętnaście minut wystarczy to tylko przerzucić przez czterdzieści pięć minut. Ona nabierze takiego rumianego koloru. Pokażę Ci mój sposób na owsiankę. Podprażam płatki owsiane. A dlaczego? Dostają orzechowego smaku. I tą owsiankę zrobimy na mleku kokosowym.
Orzechowo-kokosowy smak. Odkrywcze, bo ja zwykle jem bardziej z mlekiem migdałowym albo z mle- mlekiem krowim. Ale pachnie.
Ja zawsze trzymam y, mleko kokosowe W lodówce,
Mm. Mhm.
to potem w łatwy sposób jestem w stanie przygotować właśnie wegańską bitą śmietanę. No i teraz rozpuszczamy. Jak tam płatki?
E, tak, tak, tak.
O,
Pilnuję, pilnuję.
ojej! <laughs> To my tutaj lubimy najbardziej, wiesz?
Coś tam. Tak.
Ja sprawdzę, sprawdzaj tutaj.
Są emocje.
Kochana, ty kontrolujesz, a ja, a ja dodaję pozostałe składniki.
Dobra.
Dla osłodzenia odrobina y, syropu klonowego. Teraz dodamy siemię lniane. Musimy zadbać o nasze piękne włosy i skórę. Sprawdzę naszą granolę. Musicie pamiętać o tym, żeby co dziesięć piętnaście minut przerzucać ziarenka. Teraz podprażone płatki przerzucam do naszego mleka.
Proszę, mieszam.
Tak, i chwilę gotujemy. Kolejnym dodatkiem będzie skórka z limonki. A wy macie jakiś sposób na owsiankę? Czekamy na wasze komentarze.
Tak, zdecydowanie. Ja na pewno podbiorę pomysły. <laughs>
W twojej lodówce królują owoce. Ja od siebie jeszcze dodam orzechy brazylijskie. Bardzo dobre dla nas, dla naszego ciała jest zjedzenie jednego orzecha brazylijskiego dziennie. Zapamiętajcie.
O, mam przekładać, okej.
Tak. Teraz każda dekoruje swoją miseczkę. Mm. Jednak kolory w kuchni są bardzo ważne. Taka owsianka wyglądała...
Tym bardziej na śniadanie, bo tak ożywiają od razu, tak, dokładnie.
Mm. Aż chce się zjeść, dokładnie. Wiesz co, ja daję zawsze jeszcze sobie kawałek limonki i potem dodatkowo skrapiam. Jeżeli lubisz, to, to zachęcam cię do takiej próby.
Ja najpierw zobaczę, jak połączenie owsianki z limonką jakby wygląda, jeżeli mam, e, lubię limonki, ale jestem ciekawa jakby tego połączenia kokosa z syropem klonowym i tak dalej, i tak dalej, więc ja e, odczekam.
A lubisz limonki? Czekaj.
Najwyżej przyjdę i sobie dołożę.
Krzysztofowi pokażemy. Krzysiu, nasze dzieła.
Tak,
Nasza granola! O, o, czekaj. A, wiecie co nam się stało?
Nie, lepiej nie mówmy, <laughs> bo ja zawsze muszę coś spalić w kuchni.
Ale te rękawice są teraz wyjątkowe.
Teraz to już tym bardziej są przyzdobione przeze mnie w wyjątkowy sposób. <laughs> Teraz spalimy wszystko.
Okej. Teraz dodajemy na sam koniec żurawiny. Nie chciałam jej dodać wcześniej, ponieważ za bardzo by przeschła w piekarniku. Jeżeli chcecie więcej fit przepisów, to klikajcie tutaj.
Koniecznie.
Mm? I teraz przełóż jogurt. O, ktoś dla mnie ugotuje. <laughs> I znowu się bawimy w dekorowanie, co?
Tak, oczywiście. Ulubiona część gotowania dla mnie.
Każda bierze swój pucharek. O. Fajna cieplutka jeszcze, nie?
No już nie mogę się doczekać. Owsianka jest dla mnie czymś nowym, więc zaczęłabym od owsianki.
Czymś nowym.
Jestem bardzo ciekawa.
Ja sobie jeszcze dodam trochę owoców, również tutaj.
W przerwie na degustację musimy zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Co ja mam robić, żeby dobrze...
Jak idealnie zapozować.
No.
E, Mi to się zmieniło ostatnio, bo ja uważam, że pozy a la modelka nie są okej. Powinien być uśmiech i ten profil, który najbardziej lubimy. Wtedy my sobie się podobamy i wtedy jesteśmy zadowoleni ze zdjęcia.
O, to jest, to jest, to jest mój lepszy profil, dobra.
To jest moje...
<laughs> No i uśmiech, uśmiech, robimy zdjęcie.
Tak.
Teraz czekamy chwilę, aż, yy, aż zdjęcie nam wyjdzie. Dobra, za ten czas robimy degustację, potem wam pokażemy. O, na zdrowie. <laughs>
Mm.
Smakuje ci?
Mm.
Ciekawa, nie? <laughs>
Nie oddam. <laughs>
Moi drodzy, jeżeli chcecie spróbować, to oczywiście napiszcie nam w komentarzu, jak wam smakowało. No i pokażcie nam, używając hashtagu Kuchnia Lidla.
Jak gotujecie, dokładnie. A ja was zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Kuchni Lidla. Ja jestem niezwykle zaskoczona przemile e, tą obecnością i tym, że mogłyśmy razem gotować, więc dziękuję ci bardzo za te nowe przepisy, które na pewno włączę do swojej kuchni.
A ja ci dziękuję za to zdjęcie, zobaczcie.
Uśmiech jest najlepszym przyjacielem.
Uśmiech otwiera wszystkie drzwi i wędruje daleko.